Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, Matka Zbawienia. Jest takie miasto w Norwegii, które w latach tysiąc sześćset dwadzieścia cztery do tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery posiadało przepiękną nazwę Chrystiania, bezpośrednio związaną z Jezusem Chrystusem. Obecnie nazywa się Oslo i teraz w dwa tysiące dwudziestym roku ma na przykład taki kościół jak Kampen Kirke pod adresem Bøgata jeden, zarządzany przez proboszcza kobietę z flagą L G B T powiewającą nad znakiem krzyża. Wyznawca prawdziwego Jezusa Chrystusa odczyta to jednoznacznie, znak diabła bluźnierczo umieszczony nad znakiem Boga. W tym kościele, jak zresztą we wszystkich kościołach protestanckiej Norwegii, od dwa tysiące siedemnastego roku pary homoseksualne mogą przyjąć sakrament małżeństwa. Ale nie ma co się dziwić, ponieważ to dzieje się, gdy już wkrótce według Księgi Prawdy rządy nad jedną światową religią tworzoną obecnie przez fałszywego proroka, fałszywego papieża Franciszka ma objąć Antychryst. Wszyscy mający prawdziwego Jezusa Chrystusa w sercach, bądźcie Jemu wierni i czytajcie Księgę Prawdy, ofiarowaną przez Boga w Trójcy Świętej Jedynego. Znajomość jej treści, świętego Słowa Bożego pomoże wam przetrwać najtrudniejszy czas w historii całej ludzkości i doczekać powtórnego przyjścia Jezusa Chrystusa, które ma odbyć się za życia tego pokolenia. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.